Witam Was po dłuższej przerwie. Dziś wychodzę do Was z filmikiem, w którym zamieszczę 15 bardzo przydatnych porad, dzięki którym możecie poprawić swoje umiejętności gry w Counter-Strike'a. Porady te są podstawowymi fundamentami gry, bez których nie uda Wam się dobrze rozwijać swoich zdolności w grze. Dlatego gorąco zalecam, aby choć spróbować wykorzystać dobrze te porady, a gwarantuję, że z czasem Wasza gra stanie się o niebo lepsza. Przejdźmy zatem do pierwszej porady. Znajdź znajomych. Wiele osób narzeka na grę solo, która ich zdaniem ssie. W sumie prawda, ale jest sposób, żeby to naprawić. Zawsze gdy grasz z kimś, kto wydaje ci się dobrym, przyjacielskim graczem, dodaj go do znajomych. Jeśli będziesz robić to zawsze, gdy spotkasz kogoś takiego, zanim się zorientujesz, będziesz miał pełną listę znajomych chętnych do gry. Możesz z jednej strony grać solo, powiedzmy do poziomu szeryfa, ale oddajesz się wtedy w ręce losu, od którego będzie zależało, z kim przyjdzie ci grać, aż w końcu znajdziesz się w sytuacji pełnej toksycznych graczy. Weź sprawy w swoje ręce i znajdź sobie znajomych. Pamiętaj, zawsze przed tym jak zaczniesz grę, podłącz słuchawki i mikrofon. Komunikacja w grze takiej jak Counter-Strike to podstawa podstaw. Kiedy coś widzisz, powiedz to. Daj swojej drużynie znać, co się dzieje, ale nie przesadzaj z mikrofonem. Powiedzmy, że zostajesz zabity przez trzech gości na A. Nie krzycz od razu, to jest A, A, kurwa, oni są na A. Zachowaj spokój. Przedstaw szczególną informację na podstawie tego, co dokładnie widziałeś. Lepiej będzie, jak powiesz 3 na A, jeden z AWP, dwóch z AK, jeden z nich miał pakę. Coś takiego daje twojej drużynie wystarczająco informacji do podjęcia właściwej decyzji. Teraz wiedzą, że mają do czynienia z trzema terrorystami, z których jeden ma awkę, więc mogą obmyślić plan działania tak, aby nie rzucić się prosto pod ich celowniki. Znajdź sobie prywatny serwer deathmatch. Polecam znaleźć właśnie taki prywatny serwer lub jak kto woli serwer społeczności. Na serwerach Valve mamy do czynienia z trikiem 64, co w skrócie oznacza, że nie zawsze strzały, które strzelasz, pewnie lądują na przeciwniku. Celem grania na deathmatchu jest zdobycie dużej ilości fragów w krótkim czasie. Dobrym pomysłem będzie też pogranie na serwerze HS Only, czyli tylko headshoty, lub Pistol Only, co mówi samo za siebie. Warto pograć czasem na takich serwerach. Za każdym razem, kiedy grasz w CS-a, spędź chociażby te 5 minut, aby nauczyć się nowego miejsca, z którego można rzucić granat na twojej ulubionej mapie. Poświęć też 10 minut przed pierwszym meczem na rozgrzewkę i trening aima. Te dwie kluczowe rzeczy sprawią, że jeśli będziesz konsekwentnie je powtarzał, poczynisz niesamowite postępy w 2-3 miesiące. Są mapy, na których możesz zobaczyć miejsca do rzucania granatów. Co do aima, to wyjaśniłem w poprzednich punktach. Deathmatch i trening przykładowo na mapce z botami.
Musisz być zadowolony z tego, że ćwiczysz. Najlepsi sportowcy są świetnymi zwycięzcami, ale są także doskonali w trenowaniu. Kiedy grasz turniejowo, weź to na poważnie. Poświęć czas na rozgrzewkę, bądź w dobrym humorze. Najważniejsze, bądź pozytywnie nastawiony i analizuj swoją grę. Pracuj nad swoim zmysłem gry. Strategia jest ogromną częścią CS-a. Wiedza o tym, kiedy puszować, kiedy spodziewać się ataku z flanki, kiedy rotować z bombsite'ów jest kluczowa i w wielu przypadkach decydująca o grze. Najlepszym sposobem na wyrobienie zmysłu gry jest po prostu granie i poświęcenie czasu na poznanie map. Jeśli jesteś nowy w grze, sugeruję grać na jednej mapie, aż stwierdzisz, że opanowałeś timing i podstawowe pozycje. Zagraj 15-20 meczy na jednej mapie i przeskocz do następnej. Jeśli grasz na 7 mapach losowo i spodziewasz się, że szybko zrobisz postępy, jesteś niestety w błędzie. Tak czy inaczej sugeruję grać na jednej pozycji lub chociażby na tym samym bombsite przez kilka meczy pod rząd, aż w końcu zrozumiesz, jak powinien być grany dany site. Kupuj razem z drużyną. Wkuj sobie do głowy, że należy kupować razem z Twoją drużyną, biorąc pod uwagę stan portfela Twoich sojuszników. Nie kupuj AWP, kiedy reszta Twojej drużyny ma 2400 dolarów przy sobie. Nie bądź tym typem. Po prostu włącz mikrofon i dogadaj się z drużyną, co i kto kupuje. Pozwól klaczującemu klaczować. Nie przeszkadzaj graczowi w sytuacji 1 na iluś. Pozwól mu słuchać kroków. Jeśli masz jakieś kluczowe info, przekaż je i siedź cicho. Wiele rund przegrałem, kiedy zostawałem w sytuacji 1 na x graczy i nagle ludzie ucięli sobie miłą pogawędkę. Ten, który rozgrywa klacz, żyje, więc pozwól mu grać. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, wpisz CL Radar Scale 0.25 w konsoli. Na ekranie powinno się Wam pokazać. Powinieneś móc zobaczyć prawie całą mapę. Bardzo ważnym jest wiedzieć, gdzie jest Twoja drużyna, jak i bomba. Nie możecie spuszować longa na Duście dwójce jako terroryści, bo zawsze jest tam AWP, która was niszczy. Nie możecie pójść bananem na Inferno, bo zawsze stoi gościu na ruinach, który wali wam headshoty. Nie uwierzycie, ale można użyć w tym przypadku zarówno granatów dymnych, jak i błyskowo-hukowych. Często wystarcza jeden smoke, aby odciąć przeciwników od danej pozycji i umożliwić wam sprawdzenie tylko tych pozostałych.
Bardzo podobne do poprzedniej porady. Nie marnuj granatów. Widzę często, jak ludzie marnują swoje granaty, bo rzucają je za wcześnie. Jeśli jesteś w terrorystach, komunikuj się z drużyną. Jeśli CT-ki zasmokowali banana, nie ma potrzeby, żeby rzucać smoka na ruiny czy na CT, dopóki ten smoke nie zejdzie z banana. Twoje granaty są użyteczne tylko wtedy, kiedy zaraz po nich rozpoczyna się akcja. Zamiast wyciągać swoją kosę i ciąć zwłoki przeciwnika albo kucać mu na głowę, biegnij po mapie i zbieraj rozrzucone granaty, zestawy do rozbrajania czy bronie. To może Ci pozwolić zaoszczędzić nawet 10 tysięcy dolarów w meczu i być przewagą, której właśnie potrzebuje Twoja drużyna. Nie zaczynaj płakać, bo ktoś strzela lepiej od Ciebie. Na matchmakingach jest epidemia ludzi, którzy przegrywają pistoletówkę i od razu zaczynają narzekać na gówniany tick i cheaterów w enemy. Może udało im się na farcie, albo po prostu mają lepszy aim? Więc jak najbardziej. Jedyną rzeczą, do której prowadzi takie narzekanie, to budowa złej atmosfery w drużynie, a stąd już niedaleko do przegranej. Wstrzymaj się z oskarżaniem o haki. Jeśli myślisz, że cheatują, zreportuj ich i graj dalej swoją grę. Niezliczoną ilość razy pozytywnie nastawiona drużyna zaprowadziła nas do zwycięstwa. Motywujcie się nawzajem. Każdy z Was popełnia błędy, nie naskakujcie od razu na sojusznika, jeśli coś mu nie wyjdzie. Grajcie w grę, miejcie z tego frajdę i starajcie się wprowadzać jak najbardziej pozytywną atmosferę w drużynie. Może to być najważniejszy czynnik z wszystkich, które wymieniłem. I to by było na tyle. Jeśli któraś z porad nie pasuje Wam, nie zgadzacie się z którąś z nich lub wręcz przeciwnie, uważacie, że są bardzo przydatne, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Pozdrawiam i do następnego.